Witaj kochanie, sprawdzimy sobie Twoją i jego energię oraz myśli, uczucia i zamiary w Twoją stronę. Dziękuję za każdą obserwację. Skarbie, Twoja obecna energia wskazuje na głęboki niepokój, lęk i zamartwianie się. O co chodzi? Widzę, skarbie, że odczuwasz stres związany z tą relacją, który najprawdopodobniej jest wyolbrzymiony. Malują ci się najgorsze scenariusze w głowie. Dziewiątka mieczy często ukazuje stan emocjonalnego przeciążenia, które niekoniecznie odpowiada rzeczywistości. Lęki mogą być bardziej wytworem wyobraźni niż faktem. A jeśli chodzi o jego energię, to obecnie tam, gdzie jest, czuje się wycofany, zdystansowany i w stanie apatii. Czwórka kielichów to karta stagnacji emocjonalnej, wskazująca, że coś nie spełnia jego oczekiwań. Sytuacja, w której jest, nie zadowala go. Jeśli chodzi o jego myśli na twój temat, skarbie, no to on mocno się zastanawia, czy uderzyć w twoim kierunku. Rozmyśla, co by było gdyby. Analizuje wszystko chłodno i obiektywnie. Stara się podejmować decyzje na podstawie faktów, a nie emocji. Arcykapłanka mówi mi, że on nie mówi ci wszystkiego. Zachowuje pewne uczucia dla siebie. Jest coś tajemniczego w jego postawie. Może czekać na dalszy rozwój sytuacji, zanim podejmie decyzję. Jeśli chodzi o jego uczucia, no to w karcie świata wiemy, że w sercu czuje, że relacja ma ogromny potencjał. Może być czymś ważnym i pełnym. Dzięki tobie poczuje się kompletnie. Mimo że w jego uczuciach widać blokady, które wywołuje lęk. A jego zamiary, skarbie, są takie, że myśli o stabilizacji i trwałości. Dziesiątka monet to karta tradycji, bezpieczeństwa i budowania czegoś trwałego. Może wyobraża sobie, że relacja z tobą może prowadzić do zbudowania stabilnej przyszłości? Jego zamiary są poważne. Widzi potencjał na długoterminową stabilność, ale być może potrzebować więcej czasu, aby przezwyciężyć swoje wewnętrzne obawy i dystans emocjonalny. Zostaw po sobie komentarz, całuję i miłego dnia.